Dzisiaj taki temat o odwadze i odważaniu się. Jak można nie być odważnym i zacząć się odważać? Dlaczego warto zacząć się odważać? I dlaczego nie trzeba być odważnym, żeby się odważać? I jaki to ma wpływ na życie? Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad 22 lat. 2,5 roku temu przeprowadziłam się do Portugalii i każdego dnia celebruję właśnie moją odwagę, to, że się odważyłam to zrobić. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to uśmiecham się o subskrypcję, bo to zawsze pomaga nam twórcom w tworzeniu nowych treści. Więc jak to jest z tą odwagą i z odważaniem się? Generalnie są osoby, które w ogóle nie czują strachu i ja osobiście się <laughs> bardziej boję takich osób niż nie boję. I jako mama cieszę się, że mój syn czuje strach, ze względu na to, że osoby, które mają skrajnie poprzesuwane to poczucie strachu, one bardzo często nabawiają się sobie kłopotów. Był nawet taki fitness trener personalny, który w swojej odwadze on ciągle czuł potrzebę, żeby przesuwać sobie granice adrenaliny i tak przesuwał, przesuwał, że w pewnym momencie wymyślił sobie, że przeskoczy pociąg na nagraniu, no i nie przeskoczył i zginął. Miał przeskoczyć nad pociągiem, no ale mu nie wyszło. Na sucho chyba próby działały, ale przy prawdziwym pociągu nie zadziałało. I zmierzam do tego, że są osoby, które faktycznie są ultra odważne. I są osoby, które są bardzo, ale to bardzo strachliwe, na skrajnościach, skrajnie odważne i skrajnie strachliwe. W większości wypadków, ale mam brudne ręce, po plaży łaziłam. W większości wypadków jesteśmy gdzieś pomiędzy i oczywiście znowu w zależności od różnych rzeczy, od osobowości, od, no to nie będę tego teraz tłumaczyła, bo to nie ma żadnego znaczenia. Faktycznie to odważanie się możemy mieć na różnym poziomie. Ja absolutnie należę do osób, które są nieodważne, ale się odważają. Czyli dla przykładu <laughs> boję się wysokości. Ja skakałam 4 albo 5 razy ze spadochronem w tandemie. Mam bardzo dużo różnych takich rzeczy, które <gasps> nabawiają mnie lękiem, natomiast moja ciekawość świata i ambicje powodują, że ja po prostu się odważam. Czy bałam się przeprowadzić do Portugalii? Oczywiście, że tak. Jak jechałam 3600 kilometrów sama z synem, a nie znając tutaj w Portugalii jednego człowieka znałam i to tak średnio, tylko mało przez znajomych. I nie miałam wcale ani backupu finansowego, ani takich rzeczy, ani szczególnych oszczędności, nic takiego. A jednak odważyłam się, bo wiedziałam, że to jest dobry pomysł, czułam, że to jest dobry pomysł i serducho mówiło mi, że tak, to będzie absolutnie fantastyczny pomysł i dla mnie, i dla Iwo. I to jest kwestia nauczenia się, żeby się odważać. Bycie odważnym nie jest nam potrzebne w życiu. Czucie lęku, czucie strachu jest bardzo istotne, żeby absolutnie mieć je w życiu, dlatego żeby właśnie nawet rozpoznawać zagrożenia. Ale jednych z nas ten strach paraliżuje i nie podejmujemy kroków, a innych wręcz przeciwnie. I moja rekomendacja dla ciebie jest taka, że jeżeli masz te lęki takie, że no, że chcesz się bardziej odważać, że twoje lęki cię zatrzymują w miejscu, to naucz się odważać, bo to jest kompetencja, czyli możesz nauczyć się odważać. I są do tego procedury, ja nagram, bo już kiedyś to nagrywałam, ale nagram jeszcze raz to nagranie o pewnych narzędziach, które pomagają się odważać. Natomiast to, co jest niezwykle istotne, to jest decyzja. I nie skacz nigdy na głęboką wodę, tylko zaczynaj od małych rzeczy, żeby przyzwyczaić organizm do odważania się. Zawsze miej swoją alternatywę, tak zwaną batnę, czyli jakąś opcję alternatywną do tego, żeby mieć plan B, jak nie wyjdzie. Nie rób skrajnych głupot, czyli dla przykładu, nie wiem, jeżeli kobieta nie ma w ogóle środków do życia, nie ma pomysłu, gdzie mieszkać, nie ma zbudowanego zaplecza zarabiania, nie ma nic, a postanawia odejść od mężczyzny, bo nie może już dzierżyć pewnych rzeczy, no to ja mówię, to nie jest odwaga, to jest głupota, dlatego że najpierw zbuduj sobie backup, zbuduj sobie coś, co pozwoli ci zrobić to sensownie, że nagle nie zaczynasz się zastanawiać, gdzie żyć, gdzie co jeść i tak dalej, nie? Czyli trzeba też odróżnić odwagę od głupoty i nie chodzi o takie nagle na hura, żeby zacząć się odważać i robić to bez pomysłu, bez przemyślenia. Chodzi o sensowność odpowiedzenia sobie na pytanie, jaki może być najgorszy scenariusz tego, co się wydarzy. Co się może posypać, a jak się posypie, to co ja wtedy zrobię, nie? No bo to jest dla przykładu, jak się przeprowadzałam, no to jedno z takich pytań, a co jak nam się nie spodoba? No to wrócimy albo przeprowadzimy się gdzieś indziej. Takie ryzyka są. Jeżeli ktoś mówi, pójdę do szefa po podwyżkę, nie? No ale trzeba przemyśleć, a co jeżeli się nie zgodzi, tak? Zawsze mamy szansę, że się zgodzi. Oczywiście może się nie zgodzić, ale zawsze mamy szansę, że się zgodzi. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę konsekwencje pewne. Jeżeli się nie zgodzi, to A, przełknę to i dalej będę pracować z największym zaangażowaniem, albo B, mam alternatywną pracę, albo zacznę szukać pracy na przykład, ale w takiej bucie nie idę i nie rzucam papierów na zasadzie szefie, jak mi szef nie da podwyżki, to ja odchodzę. No bo szef może powiedzieć to do widzenia, nie? Bo nawet ja jako szefowa bym się też tak nie dała szantażować. W ogóle to jest jakby kosmiczny sposób na uzyskiwanie podwyżki, ale to może w innym nagraniu też. No bo na to są też sposoby, jak chcesz to zrobić lepiej. Natomiast, czyli jak chcesz się zacząć odważać, to zacznij od takich mniejszych rzeczy. Odpowiedz sobie zawsze na pytanie, co się takiego może wydarzyć. No najgorsze, co się może wydarzyć, no to może się wydarzyć, że będzie w punkcie wyjścia. Czasem możesz być w punkcie minusowym. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast nie ma szans, żeby rozwijać się, jeżeli nie wychodzi się poza strefę komfortu. A nie wychodzenie poza strefę komfortu, czyli wychodzenie poza strefę komfortu zawsze wiąże się z lękiem, zawsze wiąże się ze strachem, zawsze wiąże się z dyskomfortem. Tak? Bo to jest strefa komfortu, opuszczamy strefę komfortu, więc czujemy dyskomfort i w zależności od naszych doświadczeń to albo stanowi to dla nas większy problem, albo mniejszy problem, w zależności od naszej osobowości albo stanowi to dla nas większy problem, albo mniejszy problem, ale tego też się da nauczyć, da się przepracować reakcję, da się wypracować życie Z obawą w takim rozumieniu, że z niepewnością. My bardzo często oczekujemy pewności, zapewnień, przewidywalności. Nie ma czegoś takiego, a w dzisiejszym czasie, w dzisiejszych czasach to w ogóle już jakby, w ogóle to jest jakiś kosmos. Nie, i nie, oczekiwanie w czasach ciągłych zmian, jakiejś pewności i stabilności, to my możemy zapewnić sobie stabilność emocjonalną, my możemy sobie zapewnić stabilność tego, że tak buduję kompetencje różne swoje, że dzięki temu czuję się pewniej i lepiej, bo najwyżej zmienię pracę, bo najwyżej zmienię zawód, bo najwyżej będę robić coś innego, bo najwyżej coś, tak? Aczkolwiek, no to jest kwestia tego, żeby zaakceptować fakt, że czasy pewności to już dawno minęły. Nie wiem, czy kiedykolwiek były, jakby tak przemyśleć całkowicie, to nie wiem, czy kiedykolwiek były. Natomiast czasy niepewności, czyli takie czasy pewności, które można by było teraz przytaczać, to daleko mają od komfortu jakby takiego życia, bycia. No, gruba dyskusja, myślę, że za długi temat by był. Natomiast trzeba zacząć się odważać, czyli w życiu chodzi o to, żeby nauczyć się odważać i mimo strachu. Ja pamiętam jak dzisiaj, jak mój młody szedł ze swoim kuzynem i byli tacy malutcy, nie wiem, mieli z 5 lat. Ja zawsze Iwo od małego tłumaczyłam właśnie, że to nie chodzi o to, żeby się nie bać, chodzi o to, żeby pokonywać strach, żeby robić mimo strachu, tak? I pamiętam to niezliczoną ilość razy na zjeżdżalniach na przykład, bo ja się boję, ja mówię, kochanie, spokojnie, fajnie będzie, pojedziemy razem, ja jestem z tobą, ja też się boję, ale zobaczę, że frajda będzie taka, że za drugim razem już się będziemy bali mniej, a za trzecim już w ogóle. To na rollercoasterach, na takich rzeczach też, nie? A wszystko wychodzi. I pamiętam jak dzisiaj, jak ten mój mały bąk szedł ze swoim kuzynem i właśnie ten kuzyn jego mówił coś tam się boję, a on taki mały i tak mówił na zasadzie, ale to nie chodzi o to, żebyś się nie bał, ty się możesz bać, chodzi o to, żebyś robił mimo strachu, nie? I to są też takie rzeczy, które my przenosimy na swoje dzieci właśnie na poziomie naszych przekonań, naszych lęków, naszych takich rzeczy, które no, można paraliżować dzieci. Pamiętam też, jak widziałam, że jechał tatuś z dzieckiem na schodach ruchomych, no i to dziecko było takie uśmiechnięte, a tatuś powiedział, co, boisz się? Ono mówi, nie, ale na pewno się nie boisz. To kurka wodna, durne pytania, no to będziemy wzbudzać lęki w dzieciach. No, a czemu ma się dziecko bać na schodach? No, trzeba zrobić procedurę, uważasz przy wyjściu, uważasz tutaj żadnych wiszących sznurówek i tak dalej, nie? Czyli jakby informujemy o pewnych rzeczach, które są ważne, a je jednocześnie nie zarażamy lękiem. To są takie różnice. Czyli da się nauczyć odważać. Jest fajna procedura czterokrokowa na to, żeby się przygotować na ewentualne katastrofy i o tym będzie w kolejnym nagraniu. A tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i wysyłam słońce z Portugalii, bo u nas ciepło. I jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to się uśmiecham. A jeżeli uważasz, że to może się komuś przydać, komuś dobrze życzysz, to go zaproś do subskrybowania również tego kanału. Będę wdzięczna. Pozdrawiam i do zobaczenia.